Cześć, z tej strony Marta i witajcie na moim kanale. Z każdym dniem przybywa Was coraz więcej. Jest już Was prawie 114 tysięcy. Nie mam pojęcia, kiedy to się stało, ale przede wszystkim bardzo Wam dziękuję. Jest mi niezmiernie miło, że przybywa Was coraz więcej na mój kanał i będę się witać coraz częściej w ten sposób, ponieważ wiem, że jest tutaj dużo nowych osób. Zrobiłam ankietę na Instagramie, na moim Insta Stories. Jest to makijaż bardzo efektowny, ale jest to jeden z takich moich ulubionych makijaży, który najczęściej wybieram ja. Bardzo ważnym pytaniem było, czy chcecie, by ten makijaż był wykonany tanimi kosmetykami, czyli tanioszka, tanioszka, czy chcecie moje ulubione kosmetyki, co niekoniecznie oznacza tanie. Dzisiejszy makijaż wykonam ogólnodostępnymi, tanimi kosmetykami, ale również które uważam, że są bardzo dobre. No to zaczynamy. Mam dla Was totalny hit, jeśli chodzi o tanie rozwiązanie bazy pod makijaż. Jeśli masz skórę mieszaną, w kierunku tłustej, problematyczną, która potrzebuje nawilżenia, ale w ciągu dnia się błyszczysz i Twoja twarz wydziela sebum, to też potrzebujesz nawilżenia. Jak wiecie, ja uważam, że idealnie dobrana pielęgnacja jest super bazą pod każdy makijaż. Jeśli mamy cerę, która jest idealnie wypielęgnowana, to niejednokrotnie, uwierzcie mi, zastępuje nawet najlepsze i najdroższe bazy. Pokażę Wam dzisiaj produkt, który jest jednym z takich moich ulubionych produktów, jeśli chodzi o pielęgnację, ale również jako bazę pod makijaż. Jest to Alantan dermoline i jest to krem lekki niebieski. Kupicie go w aptece za grosze. Produkt ten kosztuje w przedziale finansowym od 4 do 6 zł. Oczywiście ja już go naniosłam na moją twarz. Musicie mi wybaczyć, trochę zaciągam przez nos, ale jestem alergikiem, a teraz zaczął się sezon. Mam dla Was też świetną alternatywę do aplikacji podkładu. Jak wiecie, ja uwielbiam gąbki do aplikacji. Od kiedy odkryłam Beauty Blender, to jestem naprawdę mega zadowolona, jeśli chodzi o sposób aplikacji, o sposób wyglądu tego podkładu, bo to ma bardzo wielkie znaczenie. I mam dla Was bardzo fajną i dużo tańszą alternatywę gąbeczki Beauty Blender, która wiadomo nie należy do najtańszych. Jest to gąbeczka, która nazywa się Boho Sponge. Kupicie ją na przykład kosmetykomania.pl. Jest ona tak miękka, abym nawet powiedziała, jak nie miększa od Beauty Blendera i bardzo dobrze aplikuje się nią podkład. Ja już ją stosuję od dłuższego czasu i muszę Wam powiedzieć, że efekty są naprawdę rewelacyjne. Jest ona porównywalna naprawdę z Beauty Blenderem, ale dużo tańsza. Gąbeczka obecnie chyba, z tego co widziałam na Kosmetykomanii, jest za 19,90 i uważam, że to jest świetna cena. Podkład, który będę dzisiaj nakładać, jeśli chodzi o top moją tanioszkę, no to jest My Secret, który okazał się hitem chyba w całej Polsce. Został on wyprzedany po mojej recenzji i nie mówię tego tutaj uszczypliwie, mniej skromnie czy tak dalej, ale dostałam od Was tyle wiadomości, tyle wiadomości, że U Was w mieście on został wyprzedany w trymiga i ciężko jest go chyba obecnie dostać. Jest to Matte Blur Effect. Jeśli nie widziałaś recenzji porównawczej tego podkładu, to zachęcam Cię, tutaj masz u góry link i możesz sobie kliknąć i obejrzeć ten film jako kolejny. Moim takim sprawdzonym sposobem, bo jak wiemy, podkład ten ma dosyć duży defekt i on bardzo ciemnieje. I moim sprawdzonym sposobem są kropelki do rozjaśniania od Makeup Revolution, które też są bardzo dobrze przystępne cenowo. Wystarczy dosłownie kilka kropelek i podkład już nie będzie nam ciemnieć na naszej twarzy. Makijaż, który dzisiaj wykonam, ma być lekkim makijażem. Ma być makijażem, w którym bez problemu wyjdę, nie będę się zastanawiać, czy mam tapetę na twarzy, czy ciężkość, którą wyczuwam, będzie się odznaczać w moich liniach mimicznych. I dzisiaj nie nałożę, tak jakbym zrobiła zwyczajnie, nawet 2-3 warstwy podkładu, tak jak robię to w przypadku oświetlenia studyjnego, tylko nałożę jedną warstwę w celu właśnie wyrównania tylko kolorytu skóry, a następnie przechodzę do korektora. Na rynku macie dostępne tanie korektory, które posiadają większe krycie. Ja uwielbiam mocniejsze krycie w okolicy pod okiem, uwielbiam, kiedy ta skóra pod okiem jest rozjaśniona, taka rozświetlona, przede wszystkim promienna. To jest coś, co lubię, ale nie lubię, kiedy korektor wchodzi w moje zmarszczki mimiczne, robi się, ciastkuje i inne rzeczy. I pierwszy z nich jest to z Lovely Liquid Camouflage korektor, który mam w odcieniu numer 1 oraz możecie też kupić, bo wiem, że jest wiele osób z Was, które są tam i bardzo lubią, z Makeup Revolution Conceal and Define. Ja odkryłam, że idealne kombo to te dwa korektory. A i tak cena tych dwóch jest mniejsza niż mojego ukochanego Tarte Shape Tape. I aplikuję w okolice pod okiem. Tego samego kombo używam też do zakrycia drobnych przebarwień na mojej buzi. Jeśli miałabym wybrać jeden puder, który w ostatnim czasie bardzo polubiłam i tak naprawdę kupiłam go przy okazji, będąc w Rossmannie, kompletując kosmetyki do filmu po prostu tanie rozwiązanie dla Was, odkryłam z Lovely Mineral Loose Powder, który naprawdę przepięknie leży w okolicy pod okiem i w makijażu codziennym stawiam przede wszystkim na taką lekkość, więc jedyne miejsce, gdzie nakładam więcej tego pudru, jest właśnie okolica pod okiem, by usztywnić mocniej korektor. Natomiast na pozostałą część twarzy będę aplikować puder pędzlem.
Propozycja taniej paletki w dzisiejszym filmiku to jest na przykład marka W7. Nie wiem, czy spotkaliście się z marką W7. Tutaj mamy Delicious, paletkę z W7 Delicious, która jest bardzo mocną inspiracją. Anastasia Beverly Hills Modern Renaissance. Dużo dobrego słyszałam o tej paletce i dzisiaj ją przetestuję. Makijaż mój oka nie będzie jakiś bardzo skomplikowany, więc od razu na wstępie powiem, że góra użyje może dwóch cieni. Przejściowy cień nanoszę w zewnętrznym kąciku na ruchomą powiekę. I taką metodą wtłaczania cienia zataczam coraz większe koło. Takie ruchy mają mi pomóc zdefiniować kształt gałki ocznej. Ten sam kolor naniosę na dolną powiekę. Kolejny kolor, który użyję, będzie to troszkę ciemniejszy odcień takiego przygaszonego burgunda. Wtłaczam go szczególnie w zewnętrzny kącik oka. Najdroższa rzecz, której dzisiaj użyję tak naprawdę w całym filmiku, to jest nowy pigment Tammy Tanuka. Zostawię Wam link z numerem tego pigmentu na dole pod tym filmikiem i listę kosmetyków oczywiście, którą użyłam. By z pigmentu wydobyć jego cudowną moc, naniesiony na suchą powiekę nie da nam po prostu takiego efektu wow. Użyję dzisiaj do tego celu Baking Oil, który w bardzo małej ilości wtłoczę w powiekę ruchomą. Pamiętajcie, by nanieść go w bardzo małej ilości. Następnie płaskim syntetycznym pędzelkiem tłoczę pigment w całą ruchomą powiekę. Z tej paletki wezmę jeszcze najjaśniejszy cień. Tutaj do zestawu macie dołączony pędzelek i rozświetlę pod łukiem brwiowym. Nie wyobrażam sobie mojego makijażu bez kreski. Od razu Wam mówię, że jestem kreskomaniakiem i jeśli zawsze mam jakieś wyjście, wybieram eyeliner. Nie jest to tajemnicą, że moim ukochanym eyelinerem jest Kat Von D Tattoo Liner, ale do najtańszych on nie należy. Dlatego dzisiaj mam dla Was trzy aż eyelinery, które mam Wam do zaproponowania, które też są dobre, sprawdzone.
I w zależności od tego, jaki efekt lubicie, taki wybierzecie. My Secret High Shine daje nam taki efekt winylu na powiece. Kreska jest bardzo błyszcząca. Jeśli chcecie uzyskać matowy efekt, wystarczy ją po prostu przypudrować czarnym cieniem. Jeden taki z moich ulubionych, jeśli chodzi o eyelinery za dobre pieniądze, to jest Catrice Glam and Doll, który posiada taką prześmieszną końcóweczkę, która posiada gąbkową końcóweczkę, jest niesamowicie precyzyjny oraz który również jest też bardzo dobrym eyelinerem, ale już troszkę droższym niż poprzedniczki. No to mamy Precise Pen Eyeliner od Kobo. Ja dzisiaj z przyczyn oczywistych wybiorę ten z Catrice, bo jest on jednym z takich moich ulubionych eyelinerów. Moją zdecydowanie ulubioną maskarą drogeryjną jest marka Yves Rocher i jest to Vertige Longueur, czy jakoś tak. Ogólnie chodzi, że ma to działać wydłużająco i ma taką fajną, malutką szczoteczkę. Jeśli chodzi o taki makijaż, to uważam, że jest to naprawdę taki fajny minimalizm, do którego można założyć nawet bardziej dramatyczne rzęsy i wtedy to oko już jest tak ładnie podkreślone. Ja to strasznie lubię taki efekt. Makijaż oka zasadniczo jest gotowy i teraz przejdę do mojej twarzy. Choć nie jest ona najczystsza na świecie i wiem, jak strasznie lubicie wypucowane, ale nie chce mi się za każdym razem jej czyścić. I stosując ostatnio moją ulubioną zasadę, zacznę od rozświetlania. Następnie naniosę róż, który nazywa się Peach Beach. A na sam koniec kontur do konturowania. Czas na ekstremalne rozświetlenie. Taka nowość u mnie jest to Master Chrome rozświetlacz od Maybelline. Taki rozświetlacz drogeryjny, nowość, którą chcę mocno przetestować. Zobaczmy to cudo. Wow! W takim makijażu codziennym lubię, gdy rozświetlacz jest mocny, intensywny i ekstremalnie naturalny. I takim moim sprawdzonym sposobem jest dodawanie kilka kropel właśnie olejku i delikatnie pomieszanie palcem, by uzyskać jeszcze lżejszą konsystencję tego olejku. Ja uważam, że Baking Oil od Makeup Revolution jest to super odpowiednik ze Smashboxa suchego oleju. Dodaję dwie kropelki, który wklepuję w szczyty kości policzkowych.
Na co dzień też wybieram pomadkę, która jest bardziej neutralna i mam tutaj na przykład w bardzo przystępnej cenie 34,90 Semilaca pomadki, które też w swatche są na moim kanale. Tutaj Wam wstawiam też link do filmu. I mam takie trzy moje ulubione kolory. Indian Rose, który jest bardzo takim delikatnym różem. Berry Nude, który jest moim totalnym ulubionym kolorem. Oraz bardziej różowy Burgundy. Myślę, że dziś zdecyduję się zdecydowanie na odcień Burgundy. Moim ulubionym patentem na co dzień, by pomadka matowa wyglądała świeżo, jest użycie właśnie rozświetlacza i makijaż gotowy.
Makijaż jest gotowy. Zapomniałam dla Was nagrać zakończenia i podsumowania. <laughs> Dlatego żegnam się dzisiaj z Wami. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia za 2 tygodnie. Buziaki, hej!